Śpiewać każdy może trochę lepiej, czy trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. A gdybych ja był takim piosenkarzem, mikrofon mom, krauza mom, bych się nadał. Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Drugi dzień z rzędu bitcoinowy ETF Grayscale kupił więcej niż sprzedał. Przypomnijmy, że do 3 maja GBTC codziennie zrzucało na rynek tysiące bitcoinów. Wielu analityków twierdzi, że presja sprzedażowa od Grayscale'a nie pozwalała na jeszcze większe wzrosty bitcoina. Osobiście ja się nie zgadzam, myślę, że wyprzedaż Grayscale'a nie miała żadnego wpływu na cenę. Był to po prostu przepływ bitcoinów z GBTC do spotu. Ze względu na niższe opłaty, spot jest po prostu lepszym instrumentem inwestycyjnym. W każdym razie w piątek GBTC wchłonęło 1000 bitcoinów, a w poniedziałek 60 sztuk. I generalnie ETF-y w USA od 2 dni notują wpływy. W tym czasie skupiły 10 tysięcy bitcoinów, a tylko wczoraj 3438. Dalej, SEC ponownie opóźnia decyzję co do spotowego ETF-a na Ethereum. Chodzi o wniosek Invesco Galaxy. Kolejny wyznaczony termin w tej sprawie to 5 lipca tego roku. Z kolei 23 oraz 24 maja to pierwsze deadline'y dla funduszy Van Eck i Ark Invest. Co to oznacza? To, że SEC nie będzie mógł już zwlekać z decyzją i albo ETF-y zaakceptuje, albo nie. Jak wynika z ostatnich informacji Bloomberga, SEC nie da zielonego światła na ETF-y Ethereum w tym miesiącu. Dalej. Gary Gensler i spółka nie zwalniają tempa. Tym razem na celowniku SEC-u znalazła się aplikacja inwestycyjna Robinhood. O co chodzi? O to co zwykle. SEC wystosował do Robinhooda Wells Notice, czyli pismo o planowaniu wszczęcia postępowania egzekucyjnego. Powód? Handel niezarejestrowanymi papierami wartościowymi.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
Po tej informacji akcje Robinhooda na chwilę spadły o 2,5%. Jeden z dyrektorów funduszu inwestycyjnego, Bitwise, stwierdził na Twitterze, że takie działania SEC-u budują przewagę Coinbase'a. Według Matta Hogana dzięki temu giełda ta może zachować wysokie marże i generować wyższe dochody. Dalej, Arthur Hayes twierdzi, że nadchodzące lato to idealna okazja do inwestycji w kryptowaluty. W wywiadzie dla Cointelegraph założyciel giełdy BitMEX stwierdził, że jesteśmy w fazie konsolidacji, a jeśli ktoś ma wolną gotówkę, to jest to idealny czas na zakup krypto. Hayes uważa, że gospodarki światowe wznowią dodruk, co poprawi płynność na rynkach finansowych. Dodatkowym katalizatorem wzrostów mają być również wybory prezydenckie w USA. Dalej. Po 10 latach braku aktywności uśpiony portfel Bitcoina w końcu wykonał transakcję. Pewien użytkownik posiadał na nim 687 bitcoinów, wartych aktualnie ponad 43 miliony dolarów. 6 Maja te kryptowaluty zostały podzielone na dwa inne portfele. I pamiętajmy, że według raportów Chainalysis aż 1,75 miliona adresów bitcoina jest nieaktywnych od ponad dekady. Oznacza to, że najprawdopodobniej zgubione zostało około 5 milionów bitcoinów, czyli całkowita podaż zmniejsza się z 21 do 16 milionów, a obecna do 14 milionów 700 tysięcy. Dalej, znany analityk krypto z portalu X, Rekt Capital, zakomunikował, że Bitcoin opuścił niebezpieczną strefę pohalwingową. Zgodnie z jego analizą powrót BTC na ponad 60 tysięcy to byczy sygnał na najbliższe tygodnie i miesiące. Rekt Capital spodziewał się w przeciągu 3 tygodni po halvingu korekty, która przyszła. Zauważa on podobieństwo pomiędzy obecnym halvingiem a tym z 2016 roku. Wówczas chwilę po halvingu Bitcoin również zaliczył spadek, by w kolejnych tygodniach ruszyć to the moon. Pohalvingowa korekta Bitcoina zbiegła się z największym odpływem środków z amerykańskich ETF-ów. W ostatni tydzień kwietnia i pierwszy dzień maja z ETF-ów ubyło prawie 900 milionów dolarów, co daje ponad 19 tysięcy bitcoinów. Subskrybuj, lajkuj, nara. Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej.